No, z tej strony Konrad. E, z okazji, że mamy święta, życzę wszystkim wesołych świąt, spokojnych, wielu przyjemnych chwil z rodziną i ogólnie udanych świąt. Ale święta świętami, a przejdźmy do naszej gry, czyli Saints Row trzy. E, pierwszej gry, przepraszam, pierwszej części nie widziałem, ani żadnych spoilerów, ani e, żadnego, e, jak to się nazywało, gameplaya. E, dwójkę widziałem, chyba tam dwa odcinki e, czyjegoś gameplaya i spoiler. To nie spodobała mi się gra, bo tam, tam, tam bardziej się było jakimś grubym pseudo-rapero gangsterem chodzącym z dwoma złotymi Uzi i mówiącymi motherfucker przy strzelaniu z broni. A trójka mnie zaskoczyła i to bardzo, bardzo pozytywnie. Ale zaraz wam to także pokażę. Yy, opcje, opcja jak opcji mamy dźwięk. Przepraszam, <laughs> obraz. Ale od razu wam pokażę, na jaki chodzi u mnie na tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemset. No ale... A, jeszcze powiem. Yy, u mnie chodzi na dwa giga ramu. Dlaczego? Bo u mnie niesamowicie grzał się komputer. Z tego także tytułu, że mi jest bardzo ciepło w pokoju. Mam tam około dwudziestu pięciu stopni w pokoju. Mam nadzieję, że nie wyrzuciło. Jeżeli wyrzuciło was do mojego pulpitu, to przepraszam. Dobrze, wróćmy do tematu. Yy, dwadzieścia pięć stopni w pokoju nie jest, więc niesamowicie się grzał komputer, więc pomyślałem, że to wina, wina ramu. I także to była prawda. Wyjąłem trzy kości ramu, yy, raptem sześć giga i mam teraz tylko dwa giga w komputerze. No i powiem szczerze, no gry nic się nie zacinają. Czasami troszeczkę tam komputer się przycina. Myślę, żeby włożyć y, kość, żeby było cztery giga ramu, ale to jeszcze są na razie y, domysły, plany. Ale gra nic się nie zacina na dwa giga, więc na jeden giga może się ciąć. Na dwóch powinno ładnie hulać, na trzy, cztery, osiem tam reszta to jest naprawdę już <clears throat> bajka. Dobrze. E, co możemy, co mogę pokazać w menu jeszcze? Nie, nie działa. E, tyr, taki mod praktycznie, że możemy walczyć z zombie yy, w multiplayerze, ko kooperacja. Możemy z, na przykład z jakimś z kolegą z klasy przechodzić fabułę. Taki nasz, taki nasz, jak to się mówi, kompan. Tu mamy kompanię, nie, to będą yy, wczyty gry. Co najważniejsze, ja już grę przeszłem. Ale niestety był jakiś błąd przy zapisywaniu ostatnim i usunęło mi save'a. I tam było osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent już gry. Cała fabuła główna została przeze mnie, jak to się mówi, rozgryziona. Tam jeszcze kilka mi wątków pobocznych zostało. Chciałem ją dokończyć, ale już nie będę kończył, bo się <clears throat> zdenerwowałem, delikatnie mówiąc. I mam tutaj pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent wszystkiego, ale jeszcze fabuły głównej całej w tym save'ie nie przeszłem, ale ogólnie już grę przeszłem. Dobra, no to jak to było, kontynuujmy.
Eee, powiem wam szczerze, nagrywam to drugi raz z tego powodu, że za bardzo ściszyłem grę i było mało, mało słychać przy odtwarzaniu, tylko było słychać mój głos, nawet nie było żadnej muzyki, nic słychać. Eee, I postanowiłem nagrać to drugi raz. Jestem delikatnie mówiąc wkurwiony, bo już raz nagrywałem, ale trudno. Nie każdy do sławy miał prostą drogę. No, a zapomniałem także powiedzieć, że gra jest niesamowicie schizowa. <laughs> Jakieś takie chore bronie, jakieś chore misje. Możemy go, latać z gołym fiutem i to nie mówię żadnej, żadnej przenośni. Myślę, że wam to pokażę, jeżeli mi nikt nie będzie wierzył. Tu mamy nasz jakiś domek. Burdel jest niesamowity. Ale dobra, mniejsza z tym. Co mamy w menu domu? Yy, garderoba. No, różne kapelusiki, inne pierdoły tam, kto, kto co woli. Ale ja moją postać, jak, jak to się mówi, standardowo ubrałem. Dlaczego mówię, że to jest gra schizowa? No na przykład kurwa temu. Nie, przepraszam. Nie. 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 Kurwa, jak to temu. Nie wiem. I nie obchodzi mnie to już powoli, mówiąc. Mm. Garderoba, możemy tutaj zmieniać spodnie, buty, wszystko praktycznie. Ale nie, nie chciałem się w ogóle w to bawić, czyli wybrałem postać standardowo. Yy, garaż wam to zaraz pokażę. Gang. Możemy tak mniej więcej yy, ustawić nasz, ga nasz gang. Yy, styl gangu, jakieś takie figury. Yeah. Coś w tym stylu. Yy, furki, mamy trzy sloty na fury. Yy, ja ustawiłem standardowo S U V, terenówka i wyścigówka. To się wydaje na złoma, ale to jest naprawdę dobra fura. Yy, dobra, to było w stylu w gangach. Yy, bronie. Mamy... Moment. Sześć rodzajów broni. Yy, broń ręczna. Yy, elektryczny pistolet. Jak chyba paralizator działa? Nie, nie mam pojęcia, bo nie strzelałem z tego, ale to tak jak te pistolety elektryczne. Yy, na chwilę oszałamia wroga, ale to, to trochę do dupy jest, bo tylko oszałamia. Nic więcej nie robi mu, ani troszeczkę zdrowia nie zabiera nic. Yy, to, to są dwie wielkie metalowe, chyba metalowe pięści, które robią z naszych wrogów schabowe na drugi dzień świąt. Z naszych wrogów, tak. To jest to, co myślicie. Gumowy fiut wsadzony na baseball. Możecie zobaczyć po miejscu na trzymanie tego fiuta. No, ale broń jest bardzo śmiertelna. Po jednym uderzeniu w człowieka chyba on ginie. Nie pamiętam, bo tylko raz tego używałem. Nie jestem masochistą.
Dwa rodzaje pistoletów, czterdzieści pięć i jakaś, jakiś koliberek. Broń oczywiście można tuningować, a to nie pokażę wam, bo to w sklepach. No, zajdziemy, to wam pokażę. Yy, tutaj mamy dwa karabiny. Tak, to jest też jedna dziwna broń. To jest strzelba na rybią krew. Ale pokażę wam, na czym dokładnie to polega. Yy, trzy strzałowa, przepraszam, trzy lufowa strzelba. Tu jest potuningowana do trzech luf. Yy, elektryczna strzelba, elektryczna, laserowa strzelba. I seriowa. Yy, tu mamy karabiny. Zwykły, zwykły karabin. Yy, dobra, dobry karabin snajperski i laserowy. Tutaj mamy takie różne schizowe bronie. Jak na przykład strzelba na, na szczęście ośmiornicy. Tak. Yy, rzucane C cztery. Yy, chyba jakiś granatnik i bazuka. R P G. Tu mamy wyrzutnię mini bomb. To jest taka broń, dosta-, którą dostaliśmy po pewnej misji. Yy, ona strzela jakimś laserem. To jest namierzanie terenu. Namierzamy dany teren i po prostu zrzucany jest w tamtym terenie bomba. E, tu jest broń taka, jak mo-, już mogliśmy zaobserwować w portalu. E, ona po prostu nie, nie, nie przenosiła nas z miejsca na miejsce, tylko po prostu robiła wiązkę i strzelałeś, strzela się tą wiązką w naszego przeciwnika i zostaje z niego tylko barszcz ukraiński bez uszek. Więc to na tyle o tej broni. Tu jest jakaś snajperka, nie używam jej. A to jest... <clears throat> Nie wiem nawet szczerze, co to jest. Wygląda jak ten pistolet do kierowania tymi, ale wiem na czym, wiem, wiem na czym polega działanie tej, tej chyba broni. Ale nie wiem, co to dokładnie jest. Co do ubrania to jest tyle. Nasz garaż. Eee, co do garażu. Mamy tu różne pojazdy od czołgów do tirów, do motorów. Eee, to są samochody bardzo stuningowane i one są stuningowane przez twórców gry. Tak nie może, aż tak nie możemy stuningować samochodów. Są to samochody nieusu-, nieusuwalne. Yy, to jest schizowy samochód, ale wam pokażę go potem, może nawet na końcu. Yy, to już zaczynają się samochody, po prostu samochody i czołgi i tiry. Co tam kurwa wyskoczy teraz? Stare Camaro, które można usunąć i stuningować, a te samochody, a samochody klasyczne, które już są w grze, możemy tylko wziąć i wyjść z tej opcji. Samochody można tuningować, podciągnąć osiągi silnika, ogólnie na przykład, nie wiem, dodać jakąś lepszą maskę, większą, czy coś w tym stylu. Yy, coś w tym jakieś...
Co to jest? A, chlapak, który jest bezużyteczny. Dobra, możemy zmienić różne, tę maskę, rury wydechowe. Możemy zmienić kolor różnych rzeczy. Yy, felg, yy, ogólny lusterek, rur wydechowych. Kolor szyb możemy także zmieniać. Ja mam czarny, fajnie wygląda. Yy, w środku wystrój. Ja mam zły kolorek. I tutaj chyba podwozie, ale nie mam pojęcia do końca. Mamy felgi, mamy, możemy zmieniać ich wie-, wielkość felg. Łe, fajnie to wygląda na tych największych. Yy, wysunięcie felg. Też, a, szerokość kół. Chyba na naj... A nie, to i tak full jest na dwóch. Więc to tak. Yy, I możemy zmienić rodzaj felg na różne i tutaj rodzaj ogumienia. Ja wezmę... Moment. A, wziąłem zwykłe. No, więc to jest tyle w garażu. Bierzemy tę furkę. No i wisienka na torcie. Jak... Hmm, sorry. Jak powiedziałem. No, jakaś muzyczka leci, mam nadzieję, że już tym razem kurwa to wszystko słychać, bo mi już wtedy chuj strzelił, jak zobaczyłem, że ten jest mi nagrany bez dźwięku. Pokażę wam... Dobra. Pokażę wam sklep z bronią. Kurwa, jaki zapłon. Możemy kupować amunicję do różnych broni. Granat kupię. Dobra. Tu możemy tuningować nasze bronie. Są po cztery levele tuningu. Niektóre możemy tylko kupić, a niektóre możemy tuningować także. No, na przykład możemy tylko kupić. Już broń jest wystarczająco tuningowana, jak możecie zobaczyć. A tu dokupujemy yy, różne akcesoria do tych broni. Czyli... Nie wiem, na czym to będzie polegało. A, to bierzemy tę broń po prostu. Więc to będzie tyle, co jeżeli miałem pokazać. That's right. To jest fajna rzecz, skakanie do samochodu. Nie wchodzenie, tylko skakanie, ale to jest po wciśnięciu wypierdalej shifta i W jednocześnie. Wtedy mamy już... Wtedy mamy jednocześnie... No weźcie, wypierdalać mi z oczu. Wtedy mamy jednocześnie skok do samochodu, ale dobra, to już mniejsza z tym. E, rzecz, która jest fajna. Telefon. Dokładnie smartfon. Jak w G T A cztery mieliśmy. E, pierwsze to będzie mapa. Pierwsza ikonka. E, mapa chyba jest taka jak w dwójce, ale nie wiem, bo nie grałem, tylko widziałem e, spoiler tam jakiegoś tam gameplaya. Ale chyba taka sama, podobne, podobnej wielkości. Mamy cztery miasta, e, które tam się dzielą na różne dzielnice i inne rzeczy. Mm, miasto dzieli się na wiele różnych dziel-, dzielnic, mm, zadań pobocznych i tych innych.
Eee, mamy tutaj na przykład takie zadania jak, nie, y, takie zadania jak y, operacyjne rozwalanie gangów po prostu przeciwnika. Chyba są cztery czy pięć gangów, nie pamiętam już. Kupujemy różne nasze inwestycje.